Dzisiaj na bank robimy na super trampolinie białej salto podwójne.
Tak, double backflip. I nie jest to moje pierwsze podejście. Kiedyś udało mi się zrobić to na materac, dzisiaj zamierzam wylądować bez asekuracji.
Siema, jestem właśnie po Julię, zaraz do mnie przyjdzie i jedziemy do hangaru.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zapomniałam skarpetek. Byłam już na samym dole. Przypomniałam sobie, że jeszcze skarpetki.
To są takie skarpetki sprzed kilku lat z hangaru. Czy już mogli zmienić? Może mają jakieś fajniejsze.
Wzięłam jeszcze jump auto, bo bardziej mi pasują do stroju.
<laughs>
Ja nie będę skakała, bo nie lubię. Nie sprawia mi to radości, ale sprawia mi radość nagrywanie Mikołaja.
Idziemy do najbrzydszego z zewnątrz, ale ma piękne wnętrze. To jest ten na Pradze Południe. No bardzo mi się podoba, byłem już w nim i jest tam wszystko, czego potrzebuję.
Cieszysz się?
Tak, bardzo, ale jeszcze będzie jakiś film instruktażowy. Chciałbym już się rozgrzewać. Pokaż moje towarzystwo.
Mikey, pomachaj do kamery. Jak rozgrzeweczka?
Jestem bardzo zmęczony, ale mam złe wieści. Nie widzę gąbek. Przypałowo.
No to znaczy, że będziemy musieli przyjechać jeszcze raz.
Wierzcie lub nie, ale wtedy zwątpiliśmy. Plan miał dwa etapy: wypracowanie triku do basenu z gąbkami i przeniesienie się na super trampolinę. Okazało się, że gąbki zostały usunięte.
No kurde. Dlaczego? Myślę, że musimy sobie z tymi poradzić. Dobra, pierwsze wypróbowanie tego czegoś.
Jak?
Dosyć wygodne.
Wydaje mi się, że to jest fajniejsze niż gąbki, bo z gąbek nie da się wyjść.
Tak, ale to jest słabe, bo nie odważę się tutaj.
No usiądź sobie od tej skośnej.
Jestem tak obsrany. Czekaj, zrobię najpierw tu.
A dlaczego nie boisz się tu, a boisz się do gąbek?
Bo boję się, że spadnę na to.
I jak?
Myślę, że jest szansa na fronta podwójnego.
Tak?
Dobra, robię.
Jo.
Pierwszy raz od 2 lat.
Jak było?
Strasznie. Ale nie no, jak się przełamę, to już git. Jeszcze raz, bo ten... A jak leciałem?
No, dobrze. Szczęśliwy Mikołaj?
No, ale do tyłu jeszcze. Do tyłu jest pretty scary. Dobra, jest dobry początek. Jeju. Pot mi wpadł do oka. To jest uczucie jak taka słona woda. No kurde, po co? Po co to jest?
Nie wiem.
Co tam jest? No, można o to sobie połamać coś.
Wysoko byłeś, wyżej niż do tej pory zawsze.
Najgorsze jest, że trzeba przeskoczyć tak pół metra ponad, a ja się nauczyłem robić w miejscu. I wiesz, to jest takie trudne. Dobra. Jak sobie coś zrobię, to co?
No.
Idziemy na pizzę, robię podwójne, nie ma na co czekać.
Nie, nie ma.
Oh shit, mordo. Proszę, napełnij mnie energią.
Dasz radę. Dasz radę. Dajesz.
Yes, yes.
Na czym ty wylądowałeś?
No, tak na czworaka.
<laughs> Aha.
Ja pierdolę, udało się. Dzisiaj na bank robimy na super trampolinie białej salto podwójne.
No.
To wyjdzie. Teraz robimy na nogi.
Dobra. Ja mam wrażenie, że ty lecisz na twarz i po prostu twarzą uderzasz.
Wiesz co? Teraz spadłem na kolano i policzek, ale to dobrze. Rotacja już coraz lepiej wychodzi. Dobrze jest. Facjata wytrzyma. O, to jest niebezpieczne.
Ojej. A.
Nie doleciałem. Kopnąłem się kolanem w rękę.
Aha.
Ale mi ręka boli.
Gdzie?
Obsrałem się, że nie dolecę.
Serio warto tak ryzykować?
No.
Okej.
To gorsze niż zakwasy.
<laughs>
Koniec ryzykowania życia na obrzydliwej, twardej metalowej belce. Tu właśnie rozpoczyna się drugi etap. Potrzeba do niego jeszcze jednej osoby, czyli trenera Koksa, który podsunie materac, żebym nie skręcił karku.
Dobra, próbuję. Ej, prawie!
Prawie! Będzie, będzie, kurwa.
Brawo! Jesteś coraz bliżej. Wow! Brawo!
Jestem szczęśliwy.
Jak samopoczucie? Czy czujesz się teraz spełniony?
Tak, bardzo. Na początku mówiłem, że słabo, że nie ma gąbek. Aktualnie zrobiłem większy progres niż kiedykolwiek miałem, także cieszę się w hej! Teraz na trampolinie bez materaca.
Tak.
Nie odważyłem się.
Ci nie pykło, ale nie wyglądało groźnie.
Trochę zdarta ręka.
Ej, to jednak jest groźne. <laughs>
To się uda.
Nawet jak się nie uda, to znaczy, że musimy tu wrócić po prostu.
No. No, jestem tak blisko. Tak blisko jak nigdy nie byłem.
Kolana.
Dawaj mi, bo psycha ci siada, widzę.
Nie.
Czemu na materacach ci wychodziło, a teraz już nie?
Bo się rozgrzewam.
Rozgrzewasz się?
Aha.
Dasz radę. Dawaj, byku.
Tak głowa boli od tego obracania. Przerwa i próbujemy zaraz.
Czasem, aby wykonać krok do przodu, trzeba zrobić dwa kroki do tyłu.
Odwrotnie.
Czasem, żeby zrobić dwa kroki do przodu, trzeba zrobić krok w tył.
Przywaliłem głową w trampolinę i aktualnie mam lęk, więc muszę na materac iść. Odblokuję się znowu i zrobię na białej.
Dobra, lecisz.
Do końca zostało 10 minut i szczerze mówiąc nigdy nie byłem tak blisko wylądowania double backflipa. Katowanie ile się da to była jedyna opcja.
Zostało 7 minut, więc robimy dwa dobrze wylądowane na materac, a potem na pustą trampolinę.
Dajesz.
Nawet bez materaca to byłoby takie w miarę bezpieczne lądowanie. A teraz masz tutaj. Sobie go, ponieważ tutaj lecisz materac.
Teraz tak brodą przejechałem. Ostatnia minuta. Zaliczasz?
Zaliczam.
To i tak robię jeszcze jedno.
Jana.
Następnym razem to skleję tak.
Fajnie się patrzyło. Nie ma sprawy.
Za motywację, najlepsza motywacja. Prysznic wezmę.
Dobra.
Wziąłem sobie rzeczy na umycie się, ale chyba prysznic jest nieczynny. Także trochę lipa, bo jestem cały mokry. Ja wolę, ale przypał. Nie, no dobrze jest. Najlepszy triczek w życiu był zrobiony, więc nie ma co narzekać. Yo, jesteśmy już na dworze, jesteśmy po hangarze. Udało się umyć na szczęście.
Było wyzwanie, żeby Mikołaj się umył, ale podołaliśmy.
Tak, bo jak już pokazywałem, prysznic nie działał, ale udało się załatwić z recepcją. Ma się te zdolności.
Tak? Spodziewajcie się, że jeszcze nas tutaj znajdziecie.
Myślę, że takim kolejnym achievementem będzie podwójny front. A teraz idziemy się zrelaksować. Czyli co zrobić?
Jest! O, kajakowe ramię.
Poważenia. Jesteśmy właśnie w galerii Młociny.
Zdjęcie zrobiliśmy zajebiste.
Zrobiliśmy kozackie zdjęcia, a teraz idziemy wreszcie zjeść.
Jak?
Ja jestem za Pizza Hut, bo rozważamy jeszcze prawdziwą włoską, ale grube ciasto jest bardzo kuszące.
Dobra, ja też. <laughs>
No to tak, nie udało się, ponieważ to jest Pizza Hut Express i nie mają grubego ciasta, chcieliśmy koniecznie grube, więc poszliśmy do innej pizzerii i
W której już jedliśmy, ale Mikołaj się uparł, że nigdy nie jedliśmy.
moim zdaniem w niej nie jedliśmy, ale to nie ma znaczenia. Po prostu jest grube ciasto i pizza wygląda mega smacznie. Jest napisane, że to jest real Italian, więc można się spodziewać, że nie, no nie wiem, nie wygląda na prawdziwą taką.
No bo to jest kawałek taki, a jak dostaliśmy wtedy, Całą pizzę to była bardzo fajna.
No, ale w każdym razie nie ma sosu na niej, ale no, wygląda fajnie. Na razie jeden kawałek na spróbowanie. Jak oceniasz?
Była.
To jeszcze ja. Na to czekałem. Uważam ten dzień za bardzo udany. Był bardzo satysfakcjonujący. Elo.